Dzisiejszy odcinek będzie e, trochę inny. E, chciałabym opowiedzieć Wam o prezencie, który sobie sama sprawiłam na Dzień Dziecka. Cześć, witajcie drodzy widzowie. Tak trochę przewrotnie, bo dzisiaj Dzień Dziecka i chciałabym opowiedzieć Wam o moim rowerze nowym, który sobie złożyłam, nawiązując sentymentalnie do dzieciństwa, kiedy właśnie na podobnym rowerze, takim starym M T B, który dostałam na Komunię Świętą, podbijałam okoliczne szlaki. No tak mi jakoś naszło na takie sentymenty i zmiany. I trochę to się też wiąże ze zmianami i we mnie, i wokół mnie, i w takiej zmianie w patrzeniu na cały ten rowerowy świat. W pewnym momencie, kiedy dotknęła mnie choroba, ten rowerowy świat, w którym wcześniej uczestniczyłam, stał się dla mnie no, nieosiągalny. Właściwie zastanawiałam się, czy ja w ogóle będę żyła, a już nie mówię o tym, czy, czy uda mi się wrócić do jazdy rowerem. Żyję, do roweru wróciłam, ale też coś się we mnie zmieniło. Też nauczyło mnie pewnej pokory. I mam wrażenie też, że zbiegło się, zbiegło się z pewnym przesileniem. Ale w pewnym momencie po prostu poczułam się trochę zmęczona tymi wszystkimi rowerowymi gadżetami. Tysiąc jeden pierdół, jak sami wiecie, rower to może być skarbonka, na którą można nieustannie wydawać pieniądze i, i ciągle jest mało. Bawiło mnie to, cieszyło i w pewnym momencie jakoś zaczęło męczyć. Bo w końcu ile można mieć lampek, ile można mieć, nie wiem, siodełek, ile można mieć nowych sztyc, opon, no nie wiem. W pewnym momencie, jeżeli no, jeździ się tak jednak jakoś zwyczajnie, tak jak ja, no to następuje jakieś nasycenie materiału i przesycenie tym wszystkim. Mam też takie trochę poczucie, że jednak jest sporo w tym takiego nakręcania rynku yy, i gadżeciarstwa. Yy, I trochę mnie to zmęczyło. Zatęskniłam za takim rowerem jak w dzieciństwie, takim, na który się wsiada i pędzi przed siebie, żeby odkryć jakiś świat, pobyć na chwilę ze swoimi myślami, trochę się zmęczyć, przeżyć coś, znaleźć jakąś niszę w tej codzienności, coś magicznego, coś takiego, co potrafi dać właśnie, no nie wiem, tylko rower. Daje mi to też teraz po części motocykl. I wtedy przypomniałam sobie, że przecież dawno, dawno temu miałam taki właśnie rower. Prosty rower Giant, sztywniak chromomolibdenowy na grubych oponach w rozmiarze dwadzieścia sześć. I nagle w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wróciło do mnie. Myślę sobie, no nie, ja chcę ten rower, ja chcę taki rower. W mojej głowie zrodził się plan, że ja sobie taki rower zrobię. By znaleźć starą ramę i na właśnie takiej starej ramie z lat dziewięćdziesiątych zrobić sobie rower. Trochę taki jak w dzieciństwie, ale już po swojemu, na swoich zasadach, żeby po prostu była zabawa.
I że to będzie tak super śmigać sobie na nim potem właśnie. Rower do wszystkiego. I tak jeszcze, jeszcze zimą udało mi się znaleźć taką ramę. No i tak zaczęłam to pomalutku sobie składać. Trochę części miałam z różnych innych rowerów. Trochę części miał tato z różnych innych swoich rowerów. A część rzeczy po prostu kupowałam, wyszukiwałam różne okazje, a to na Allegro, a to na O L X. Długie zimowe miesiące. Zawiozłam ją do wypiaskowania, do polakierowania. Od początku wiedziałam, że chcę, żeby ten rower był taki biało-śmietankowy z brązowymi dodatkami. Taki trochę retro. I tak pomalutku, pomalutku ten projekt się rodził. I było to mnóstwo dobrej zabawy i odtrutka na ten trochę już może moment, miejscami zmanierowany świat rowerowy. I ja wiem, że w dzisiejszym świecie no rzeczywiście jakby ta funkcjonalność wiąże się często z technologią, a ta technologia wiąże się z, no jest jakby, wymaga jednak pewnej ceny. Ale czasami jest to przytłaczające. Taki to jest mój prezent na Dzień Dziecka. I tym pozytywnym akcentem chciałabym podziękować Wam za wysłuchanie tego wszystkiego, co miałam Wam do opowiedzenia. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten filmik, że jesteście na moim kanale. Chciałabym życzyć wszystkim dzieciom, tym dorosłym i tym niedorosłym, pięknego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa.
Najlepszego!